Sezon grzewczy się kończy, za niedługo będziemy chłodzić, ale przed chłodzeniem i po grzaniu wyczyścimy filtry w pompie ciepła. Ona jest tam w środku i jak niekiedy grzeje, większość mam nierdzewnych tutaj części, ale jak widzimy, tu jest rdza i tam spróbujemy to wyczyścić i zabezpieczyć. Mamy pompki, które dostarczają szybciej tą wodę do kaloryferów i tam też są filtry. Dawno je nie czyściłem. Też się do nich dzisiaj dobierzemy i zobaczymy, ile brudu, jak to wygląda. Tak to wygląda po zdjęciu obudowy. Mamy dwa zawory, które zakręcimy i wyjmiemy filtr. No powiem wam, że filtr dość mocno ujebany. I już wyczyszczony. I tak, klucz dwadzieścia cztery zrobił robotę. Musicie przy-, być przygotowani, że też trochę wody wyleci. I tak, ja jestem mile zaskoczony, bo dużo syfu nie ma, ale już wam powiem chyba dlaczego. Dzięki naszym takim złotym rączkom instalatorom prawie wszystko potrafią zrobić. Lizoki, polecam ich serdecznie, tutaj działają w gminie Rudziniec. Polecili mi taki filtr już lata temu i on powstrzymuje dużo różnych brudów i opyłków. Świetna rzecz. Wyczyszczone siatki wkładamy z powrotem. Wyczyszczenie tych zaworów za pomocą szczotki drucianej i wiertarki było easy peasy. Ten i ten były takie zardzewiałe, jak widzieliście. I mam teraz pomysł. Zamiast to malować, użyję mojego preparatu, który mi został po ścigaczu i pokryję to, że tak powiem, tą warstwę tym preparatem i zobaczymy, czy to będzie rdzewiało. Moim zdaniem to powinno zasnąć i zabezpieczyć przed korozją. Jak już mamy ten preparat i, że tak powiem, sprzęt, to wyczyścimy to i zabezpieczymy i na zewnątrz zobaczymy, jak to sobie poradzi, ale kurde, na zewnątrz może być gorzej. W środku może być zajebiście, bo nie ma opadów. To jest od takiego dużego Mausera wyczyszczone, gdzie mamy wodę z dachu od szopki, tak zwaną deszczówkę. I zobaczymy, to się robi później takie gęstsze i zobaczymy, jak to podziała za parę lat. A wy już czyściliście filtry w swojej pompie? Czy przyjeżdża regularnie do was serwis i robi takie czynności?